Witam wszystkich gorąco, cześć. Do wymiany mam silnik w suszarce do włosów. Mam zaprzyjaźnioną fryzjerkę. Zaprzyjaźnioną w sensie, że to koleżanka mojej żony. Przy okazji jest także moją koleżanką. Ta suszarka jest, można powiedzieć, jakby dla profesjonalistów. Wykonana jest solidnie, bo już kilka ogólnie naprawiałem, także są takie, do których lepiej w ogóle nie podchodzić, nie rozbierać, nie rozkręcać. Ta jest konstrukcja solidna, silnik jest solidny i co najważniejsze moim zdaniem jest wymienny, bo akurat kiedyś tutaj coś robiłem, bo przesunęło się te turbinka. Tu widać znaki tego przesunięcia. To musiałem dosunąć, tu przykleiłem, ale to może minęło 2 lata. I po prostu zobaczcie, komutator jest mega czarny, mega wyrobiony, tu już jest wyfrezowany właśnie przez szczotki. Rowek wyfrezowany w tym komutatorze, także tutaj już nie podejmuję jakiejkolwiek czyszczenia, naprawy tego komutatora, ingerencję w tym silniku. Zresztą ja tutaj oprócz tej plastikowej właśnie turbinki, wiatraczka nic nie robiłem, a warte jest naprawy, bo to kosztuje. Ktoś powie, że to tani barszcz taka suszarka. Otóż nie, są podobne, są ściągnięte wzory. Plastik jest w ogóle inny, to jest nazwa 02000, ale ona już kupę lat pracuje i będzie pracowała, bo ponieważ kupiłem do niej nowy silnik. Troszeczkę widzę tutaj mocowanie się różni, ale ogólnie to to samo. Tutaj podłożę jakieś podkładeczki, bo to jest jakby wyżej to, nie? Także będzie pani zadowolona. Nie będę teraz tu sprawdzał, wymontuję to. To może sprawdzę ten stary silnik, bo teraz wrzucę filmik, jak listonosz przyniósł mi paczuszkę i zaraz sprawdziłem, czy w ogóle to działa, czy chodzi ten silnik. Także Obejrzyjcie ten fragment. I mamy scenografię do odpalenia nowego silnika. To jest nowy silnik. To jest stary silnik. Co my tutaj mamy? Tu jest amperomierz cęgowy ustawiony na pomiar prądu zmiennego. Tu jest amperomierz analogowy. To jest podarunek od mego kolegi Tomcia. Niech już zostanie Tomcio. Kupiłem <laughs> marker biały, wszędzie maluję. Także pozdrawiam Tomcia, darczyńcę. Tutaj będzie pomiar w gniazdku. Pomiar napięcia zmiennego. Tu tak średnio, tak jest przeważnie zawsze do 230 V. <laughs> Aha, już zdradziłem, <laughs> jaki będzie pomiar, jaki będzie pobór prądu. Ale to tak jest około, bo to jest 228, 229, 230. Różnie to bywa. Stary silnik i madełko. Takie podkładki są. Izolatory, żeby to wiadomo, nie można też mocno ściskać. Także do biegu gotowi, podmuch będzie duży i ten fala uderzeniowa na boki, bo tak to jest ułożony w suszarce, jest inaczej. Idzie wszystko do przodu, tu na boki. Suszarka jest jakby taką rurotubą. Jest wlot i wylot, tak? No to jedziemy. Do biegu, gotowi. Wszystko, a tak ogarnę wszystkie mierniki w miarę, no to jedziemy. O, i takie to były właśnie wyniki na poszczególnych wyświetlaczach.
Ten to jest historyczny. Nie wiem jako budowa, ale sam amperomierz z 55 roku, także panie i panowie, czapki z głów, nie? Ktoś powie, po co ja to w ogóle pokazuję, nie? Ukazuję opinii publicznej, szerokiej publice, tak? Może tak bardziej opinia to wystawicie mi w komentarzach. Już śmierdzi. Fu. Wyłączyłem i takie jest napięcie w gniazdku. A teraz podłączę. Wstawiłem kondensatorek 0,22 mikrofaradów i zobaczymy teraz, czy te napięcie poszybuje do góry. To może zrobimy nastrój, iskry zobaczymy.
Także widzicie, że lepiej tego silnika już nie używać, chyba że właśnie do takich doświadczeń. I wstawiłem silnik. Fajnie chodzi. Cicho, spokojnie. Nie, nie. Dobra, zrobimy taką próbę. To na pierwszym biegu bez. No. O, czemu? A, bo wyłączyłem. A na dwójce, na drugim biegu, bez podgrzewania tego, bo jak nie będzie chłodzenia spirali, no to ona się przepali. Skręcamy i patrzymy, co tam będzie, jak już będzie skręcone i wtedy jeszcze próbę zrobimy. Dobrze, tutaj mamy przygotowany plan do generalnej próby suszarki. Tutaj jest woltomierz, tutaj amperomierz podłączony w szereg, tutaj jest amperomierz cęgowy, jest trochę pochylony, ale robiłem pomiary w poziomie, tu nie było różnicy, także sobie porównamy. Tu jest amperomierz analogowy Tomcio, ale on tylko do 2 amperów, także można go uszkodzić. Nie będzie brał udziału, będzie sobie stał jako statysta tam z daleka. O, a sama Suszarka została wyczyszczona, wymyta. Jest to profesjonalny sprzęt. Ktoś powie, wzrokowo wygląda jak tam za 60, za 100 zł można kupić taką. Tak, tylko tyle jest podróbek, że głowa mała. Przyciski są następujące. Zaraz wyłączę, bo zaraz będzie działało, będzie szumiało i nie będziecie słyszeć mnie. Pierwszy bieg bez podgrzewania spirali, drugi bieg, tak zwane to są biegi zimne. Tutaj jest jedynka, podgrzewanie spirali, dwójka to jest tak zwany szybki przycisk do powracamy, jak mamy ustawione w maksymalnym położeniu podgrzewania spiral, to tutaj sobie dozujemy i wyłącza się tak szybciutko te podgrzewanie i zimne powietrze zaczyna lecieć. Albo sobie regulujemy, żeby było średnio średnio gorące, nie? Także startujemy. Tu będziemy mieli porównanie, jak ten cęgowy ma się wynikami do tego, bo ten, myślę, jest najdokładniejszy. Ten, czyli Sanwa. Dobra. Jest napięcie i lecimy. Bez podgrzewania pierwszy bieg, drugi bieg bez podgrzewania, pierwszy bieg i pierwszy jakby bieg spirali podgrzewania. Mamy ten. Teraz drugi bieg podgrzewania spirali. No i będzie teraz maksymalne, bo dam dwójkę wentylatora, tak? Silniczka. I mamy prawie 8 amperów. Tu co się dzieje? 7. No. Różnica jest. Teraz będę wciskał ten przycisk.
Także naprawa się powiodła. Na pewno ten silniczek będzie, jak to wszystko, co jest zamiennikiem, będzie pewnie krócej chodził. Ale chyba zapłaciłem za niego 90 zł na Ali. Długo czekałem, bo ponad miesiąc. No niech będzie, że miesiąc. Ale wszystko działa, wszystko widzieliście te moje tam pomiary z silnika nowego, zużytego. Także oddaję. Może pierwszym klientem tej suszarki będę właśnie ja. Osobistą moją fryzjerką to jest żona. Ale wiadomo, się człowiek pokłóci, to nie będzie chciała strzyc, to dobrze mieć taką rezerwową koleżankę, nie? Fryzjerkę. Także dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.